Siemanko, jestem Laron i witam was w kolejnym odcinku z Layers of Fear dwa i nagrywam ten odcinek po tamtym odcinku, bo chcę ten chapter już na jeden raz zrobić, skończyć. No bez przedłużenia zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i lecimy z opisem. Dobra. Ehm, tutaj? Tak, tutaj jest opis. Może ostatni już. Okej, zamknąć to. Nie podoba mi się to dźwięk. Dobra, zamknęło się tak czy siak. Co tu jest? Midas sternik. Kocha złoto nade wszystko. Zwiększyłby je na drugim końcu świata. Zwęszyłby je na drugim końcu świata. Dlatego zawsze obiera kurs na skarby. Rozumiem. Midas, no. Midasa to chyba powinniśmy się znać z legend. Dlaczego nikt nie gada nic? Okej, tu się nic nie da zrobić. A tutaj budujemy, co to, rakiety, czy co to my robimy tutaj? O nie, obrazy. O, to będzie chyba gówno. Jeszcze to się będzie coś działo chorego z tym obrazem, z tym obrazem. E, tu mamy jakieś, jakieś zdjęcie, a nie kod znowu. trzy jedenaście znowu. E, po co nam to? Mamy dwa już tego. Na innym poziomie też takie coś było? A mamy tutaj włącznik, znaczy do kontaktu ten kabel, o. Możemy to wtyknąć spokojnie. Bez B B, bez żadnych B B. Tak. Gdzie mamy kolejną blachę? Czy mamy znaleźć kolejną blachę? Bo gdzie ona jest? Ehm, nie widzę nigdzie. Może tutaj gdzieś? Nie. O, jest. No tak myślałem, rakiety budujemy, ale co ma rakieta wspólnego ze statkiem? I piratami? Może się dowiemy. Mam tam wsiąść, czy co? Hej. Lecimy na kosmos?
My brother, he was always there, following in my footsteps, silent, smiling sadly, like a warm shadow, always there, but never really present.
Oho, ster- mam sterować. Ten soundtrack. Nie, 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 nie.
Sometimes, when darkness fell across town, we'd sneak out of the house.
Ten soundtrack.
He'd look up into the night sky, watching the stars, but never really seeing them. What he really saw was a thousand souls on fire.
Musi to być maneken.
His eyes would light up. The stars were already there. At that moment, I knew he had it in him to make a thousand hearts bleed, a thousand heads turn, a thousand eyes weep. My brother, the silent dreamer, dreaming that a day would come when we could leave it all behind.
The journey of a lifetime. A light on the horizon. A flame to call his own. Yes, he had it in him to make a thousand souls burn. Make them feel alive. Make them live forever. A thousand lives. But never mine. Never mine. There we were, dreaming our souls away into the night sky. When we could almost reach out and take it, a cruel shade eclipsed the sun. Our dream was gone. Something else took its place. Something vicious. Something...
Jakby mam wrażenie, może gramy tym... Siema. Tym chłopcem i... Mam wrażenie, na początku myślałem, że może ta siostra nie żyje.
Oh no! What will the Black Wanderer do now?
A co jeżeli ten chłopiec właśnie był marzycielem?
Don't worry. One day we'll get to see how it ends.
I właśnie mógł budo- on budował albo z... chciał ożywić manekiny. Chciał być aktorem. Ale nie wiem, coś, ktoś przeszkodził w tym i go zabił, albo jakaś choroba. I teraz jakby
Na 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 na
to nie jest przerażający śpiew.
Lily, what if something bad happens?
na.
What if I can't find you?
Shh. Listen to my voice. Hold it deep inside, and I will always be there for you.
Forever?
Forever.
No i właśnie, co jeżeli e, gramy tym małym chłopcem, który był marzycielem, tak, to jest chyba ostatni, tam będzie ostatni, okej. Który był marzycielem, chciał być, chciał zostać aktorem i zajmował, bawił się manekinami czy coś i był na tyle aktorem, że potrafił właśnie e, tak oczarować wszystkich, że ożywiał duszę, jak ona to powiedziała, i na przykład zachorował, albo ktoś go zabił, albo za, zachorował i umarł. I jest teraz w piekle właśnie. Jest w swoim własnym piekle, no tak, łazienka. A w tym wszystkim jego siostra jest jego aniołem stróżem.
Mm. Nie, drugi korytarz. Wszystko się zalewa.
If you want to make it to the end, just remember, the monster can be scary, but it's sad too. Because at the end of the day, it's just as lost as we are.
Nie mogę tym grać? Czy będzie jakiś potwór, tak? Świetnie. Um, co mam tu zrobić? To jest zamknięte. A, mam tu popatrzeć. Eee, to mi nic nie mówi. Jakieś trzy... Okej, przeszliśmy przez dziurkę od klucza. Dziwne. Nie, to nie wyrośnie. Włączyliśmy wiatrak, może teraz? O. Tak, teraz to wyrosło. Tako jako wyrosło. No jakoś bardzo. Jakieś fale morskie, głowa. Nie, trzy głowy nadal. Tak. Włączymy wiatrak. Niech to ba- a i będzie etapami rosło, tak? Coraz bardziej, bardziej, bardziej. Chyba tak. A nie, tu zamknięte i tu zamknięte jest. Co? Jeszcze bardziej? Albo jeszcze, a, musimy, musimy wyłączyć wodę. Tak? Tak. Musimy wodę wyłączyć. A, dobra, rozumiem. Bo był sztorm i teraz możemy to urosnąć. Nie, jeszcze są jakieś kwiaty tutaj. To może jeszcze raz? Nie. Teraz się to pojawia. A to chyba nie powinno już nic takiego być. No nic takiego nie widzę. Możemy już teraz? Nie. Hmm. Nie widzę nic. To są jakieś liny, ale nie. No tutaj są... To jest jedynie tutaj takie coś, nie? Ale... Tak niezbyt. E, tak. Nie wiem, co mam zrobić. Szczerze. Wszystko wyłączyłem. To jakiś jeden kran? O, patrzcie, teraz spada, nie ma tego. O! Rośnie, patrzcie, rośnie, dobra jest. Dobrze, urosło, możemy teraz iść? Nie, mamy teraz wyłączyć zapewne. Jeszcze raz, urosnąć? Nie, ale chyba mamy się cofnąć. Tam jakieś są szczypce? Gdzie mi tak miota? Dobra, podlejmy to znowu.
Nie, to nic nie daje. Zawiejmy wiatr. Dobra, może lepiej nie. Jak zrobimy ulewę. Nie, to będzie w ten sposób. To się nic nie dzieje. A, teraz pada po prostu. To może... Nie, nie, nie. Tak i tak. Teraz włączmy tak. Może teraz coś? Nie. Może sam wiatr? Nie. Też, co z tymi szczypcami tutaj? A, tu jest, no tak, tu jest przecież ten, ten. Radio. A teraz może musimy podlać. O. No i dobrze, dobra. No do góry. O. Siary mam. Ale jakoś na szczęście się tego nie wystraszyłem. Akt trzeci, wiemy, że to... A, zginąłem. Tak czy... Nie, nie zginąłem. Jesteśmy tutaj. Teraz idziemy tutaj. A to będzie jakaś gonitwa. O!
A little spark is all it takes.
Ojojoj. Uuu. Co za labirynt? Mam nadzieję, że to nie jest żaden labirynt.
Father, no, please!
Bił ich?
Stay out of it, Lily!
Why, <laughs> why can't you just, just leave us alone?
O nie, sio. Coś ładuje, ładuje bonusy.
You filled the boy's head with nonsense. As if he wasn't useless enough!
Bo to może jednak ona nie żyje? No już poznajemy bardziej historię, co nie? Na początku była taka zamieszana, a teraz bardziej już...
You're, you're the one who's useless, you cruel, one-eyed freak!
What did you call me?
Get away from him, you, you monster!
Co jest? Co jest? Chyba szybko poszło. Szybko zginąłem.
Eee, pościg? Chyba. O, tutaj się trzeba schować, okej. Schowany jestem! Przestraszyło mnie to. Ale byłem schowany, przecież te dźwięki, czemu one są takie głośne? Ojej, oj, w drugą stronę może? To jest chyba, to będzie to samo, co nie to. Tutaj... Jestem schowany. Nie rozumiem, byłem schowany. Może tutaj? Ta, tu jest taki ten. Muzyka stłumiona, to może tam. Okej, za... Zasun... Zas... Zasłonięta. Ściana zaszła. Zasunęła się. O, w ten sposób chciałem powiedzieć. No biegnij. Tędy teraz. Eee, pogubiłem się. Tędy, tędy, o tędy. Dobra. Leci ogień. Tędy. O, będę musiał się cofnąć. Tak. Leć, leć, leć. Dobra. Teraz mam skupienie, nie? Dobra, tutaj będę musiał uciekać. Albo tutaj. Nie, tutaj. Okej. Ciar mam, nie? Wiedziałem, że będzie coś stresującego. Oj, co? Dobra. Myślałem, że mam uciekać. Ale też nic nie słyszę. Okej. Dobra, leci. Eee, w tą stronę? O nie, dobra. Bez przesady z tym dźwiękiem, ciary mam. Ojojoj. W tą stronę będę musiał uciekać, okej. Dobra, uciekaj. W tą stronę, tak? Nie. W tą stronę. W tą stronę. Tutaj, dobra. Tutaj mnie nie złapie już. Dobra, super.
Lecimy teraz tutaj. Znowu? Nie, tam coś... Nie, znowu ten płomień to jest. A tutaj możemy już się schować. To dobrze, myślałem, że znowu będziemy musieli uciekać. Aha. Będzie tak chodziło. A tu mamy kolejne... Kolejne miejsce na schowanie się. Okej. No to teraz lecimy tutaj. Prosto, prosto. Nie podoba mi się to. Oho, dobra, zde- zdechłem. Dobra, dobra. Uff, jesteśmy. Kwiaty.
Father, it's today.
I know. I'm going to see her.
Czy ich matka nie żyje?
Take care of the house while I'm gone.
Najprawdopodobniej.
Did you get anything for James? It's his day too.
I on też nie żyje.
I... I had to buy something for your mother.
Czy miałem rację, że ten chłopiec nie żyje?
That's all I could afford.
Tak mi się wydaje. Na to by wynikało. No to jest drabina. Okej, drzwi. Tam jest. Nie podoba mi się to, to na krześle. Cztery. Jakieś pigułki.
Please, help me.
Uma.
Hurts.
Czemu to jest uma? Mogę ci tablet...
Hurts.
tabletki mam ci dać, czy coś?
I can't take it anymore. Make it stop.
Nie no, ja chcę ci pomóc jakoś.
Come on, there's nothing left for us here.
Jak nie mogę mu na pewno jakoś pomóc.
Hurts. It hurts.
Nie mogę mu w żaden sposób pomóc? Na pewno? Hmm.
Hurts.
No nie mogę, no. Szkoda.
It... Is it over?
No szkoda, chciałem mu pomóc.
No, Mister Hardy. It's only just beginning.
Aha, no to fajnie. Super, normalnie super, że początek. Nie mam już kluczy.
Teraz będziemy musieli przez czymś uciekać, tak? Pewnie. Znowu. Ach. Nie załadowało się teraz. Mamy coś innego w tamtą stronę. Nie. Co to jest? A, kolejna taśma.
Breathe.
Oddychaj. Zakrwawiona. O, ajajajajaj. Znowu ciarki. A mi ręka zdrętwiała. Bo ogólnie mam tatuaż, he, muszę się pochwalić. I nie chciałem dotykać niczego nim. Żeby nie wdało się zakażenie, ani żeby się nie popsuł tatuaż. Chociaż i tak jak ten, o, o coś się otarł, doniczkę chyba i mam wrażenie, jakby trochę się odczepił, trochę lekko tuszu, jak rozszerzę przedramię. Mam nadzieję, że nie, ale widać, że jakiś brak jest taka kropka. O, ale skończyliśmy akt. Jest zamknięte wszystko. Spodziewałem się, ale nadal tyle samo chyba jest. Idź na całość. Dostać. Nie zakrwawi ci serce. Dostać. Postać? Nie no. Postać! Postać. Okej. Pewnie już szybciej dało się domyślić, ale ja jestem opóźniony jak zwykle. Pewnie to jest do jakiegoś good endingu. Jeez. To jest pewnie matka z synem. Z tym małym chłopcem. To jest ojciec chyba pewnie. Tu coś się pali. To pewnie do dobre, dobrego zakończenia jest czy coś, no ale no tak. Ja wszystkiego nie zbieram, nie będę miał dobrego zakończenia i ja nie wiem, czy bym chciał z takimi... Nie wiem, czy bym chciał z takimi lalkami spać. Nie wiem jak wy. Zobaczymy, co tu, co tu mamy, czy coś dodatkowego. Dodatkowy obraz tam mamy. Czy coś tu jest? Tam coś jest. Nie to. Lewym przybliżamy, tak? Tak. No. Coś jeszcze? Nie widzę nic już, już nic więcej. To chyba by było tyle. A tu co się świeci? Nie, wydawało mi się po prostu. A mamy flagę piracką. I dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. I widzimy się już w akcie czwartym, coraz bliżej końca.
I'm coming for the throne.
Nara.
I'm coming for the throne.